Ej, Friz, słyszysz? Dziecko płacze. Dobra, to losujemy na kole fortuny, kto się ma nią zająć. Dobra, to ja biorę małą i jadę. Gdzie ona jeszcze dzisiaj nie jadła? No to zje potem. Teraz jadę do Gen Z nagrać ich reakcję na nasze nowe dziecko. W dzisiejszym odcinku zrzucam swoją córkę z balkonu do basenu. Zostawcie sto pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę, to w kolejnym odcinku zrzucam ją z dachu. Jesteś normalny? Taką damy miniaturkę. To było nienormalne. Gwiazdka byli w szoku gwiazdka. Karol, podskoczysz do sklepu, trzeba kupić coś małej do jedzenia. Czekaj, zostało jeszcze trochę robaków, ostrego sosu i najkwaśniejszych żelków świata z dzisiejszego odcinka. Gdzie jest nasza córka? Cicho. Gdzie jest nasze dziecko? Schowałem ją, bo gramy w chowanego. Gdzie ona jest? Wsadziłem ją do piekarnika, tam po prostu nikt jej nie znajdzie. Dobrze, córciu, czy to prawda, że nie lubisz pieluch? No mów, czy to prawda, że... A no tak, ty jeszcze nie mówisz.